I sto trzydziesty czwarty artykuły Konstytucji Rzeczpospolitej. Wziął na siebie odpowiedzialność za bezpieczeństwo państwa polskiego i za armię Rzeczpospolitej. To był samolot wojskowy. Tam leciała, jak mówiłem, elita Polski. Tam leciała armia polska. I co? I on w tej sytuacji się nie powinien szczególnie tym zająć? A tak się złożyło, że była rozmowa telefoniczna, jak Państwo wiecie, i pan Jarosław Kaczyński przypomniał to, przy, przedkładając stosowną depeszę. Rozmowa telefoniczna między panem Tuskiem i panem prezydentem Federacji Rosyjskiej, Rosyjskiej Miedwiediewem. W tej rozmowie prezydent Miedwiediew zobowiązał się, że powstanie wspólny zespół prokuratorski polsko-rosyjski. Wspólny! Nie dwa osobne śledztwa, tylko wspólny zespół polsko-rosyjski. Gdzie on jest? Gdzie jest ten wspólny zespół? Kto dopilnował tego? Co robi osoba pełniąca obowiązki prezydenta Rzeczpospolitej, na której spoczywa odpowiedzialność za bezpieczeństwo państwa polskiego, która szczególnie jako zwierzchnik sił zbrojnych ma obowiązek zajmować się tym, by dopełnione były wszystkie procedury, żeby to postępowanie było w sposób obiektywny, dokładny, sumienny, precyzyjny i jak najbardziej transparentny. To jest takie słowo, które koledzy z y, y, Unii Wolności, chciałem powiedzieć, przepraszam najmocniej, z Platformy Obywatelskiej uwielbiają powtarzać, czyli przejrzysty dla każdego obywatela było prowadzone. Co on w tej sprawie zrobił? Nic nie zrobił. Nic nie zrobił. Nawet nie zapytał się o to. Nawet nie złożył żadnego, że tak powiem, w tej sprawie wniosku. Nic nie zrobił. O, przepraszam, zrobił. Zrobił. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości kilkakrotnie wnosili do laski marszałkowskiej wniosek o to, żeby pan premier wystąpił do Putina o przejęcie postępowania. O przejęcie, co to, na co zezwalają stosowne przepisy. Przecież to postępowanie już dzisiaj wiemy, przynajmniej w trzech obszarach musi być przez Polaków przejęte, jeżeli w ogóle ma trwać. Pierwszy dotyczy nadzoru nad tym obszarem, gdzie się ta katastrofa dokonała. No, nie będę tłumaczył, wiecie Państwo dokładnie, co tam się dzieje, jak to jest, tak powiem, traktowane. Przecież tam nie przeprowadzono podstawowego, podstawowych badań tego terenu. Mówi się o archeologach. No, śmiechu warte, zresztą, jak Państwo wiecie, nie dopuszczają Rosjanie tych archeologów.
Więc to jest pierwsza sprawa. Przejęcie i przeszukanie, analiza tego obszaru. On nie jest wielki. On jest dziesiątki razy mniejszy niż obszar, na którym się zdarzyła katastrofa pod Lockerbie brytyjskiego samolotu, gdzie, gdzie doszło przecież do straszliwej też katastrofy, też śmierci, gdzie przez miesiące przeszukiwano cały wielo, wielohektarowy hektarowy obszar. Więc to można, należy zrobić i im wcześniej, tym lepiej. Drugie to jest oczywiście wrak samolotu. Państwo wiedzą, chcą go Rosjanie po prostu przetopić. No a banałem jest stwierdzenie, że każdy kawałek, każda część, każdy fragment może mieć istotne znaczenie dla jakby odnalezienia powodu i okoliczności tej tragedii. Wreszcie trzecia sprawa, no to czarne skrzynki. To zupełnie niebywałe. My już wiemy, że przekazują nam Rosjanie w tej sprawie nieprawdziwe dane. I ja nie wiem, no, może one z błędu wynikają. W porządku, znowu nie chcę nikogo o nic złego oskarżać, ale nie ma wątpliwości, że to, co jest nagrane na czarnych skrzynkach, to jest co innego niż to, co nam dano. To nie ma wątpliwości. Nie ma wątpliwości. Powtarzam jeszcze raz, żadnej złej woli. Oczywiście make love, not peace i tak dalej. Wszystko dobrze. Bardzo dzieci kwiaty. Jesteśmy z pełnym uznaniem dla, dla Rosji. Kochamy Rosjan, kochamy wszystkich ludzi. Nikogo o nic złego nie podejrzewamy. To jest zupełnie oczywiste. Ale jest też oczywiste, że dane, jakie w tej najstraszliwszej, najważniejszej sprawie, jaka Polaków dotknęła od sprawy Katynia, które nam Rosjanie przekazują, są innymi niż te, które miały miejsce. No to jest też oczywiste. W związku z tym odpowiedzialność za zbadanie tego zosta- powinna zostać przejęta przez Polaków. W tych trzech obszarach przynajmniej powinna zostać, Polacy powinni przejąć odpowiedzialność. Tymczasem pan marszałek nic w tej sprawie nie zrobił. Odwrotnie, odwrotnie. Głosował przeciwko temu. Ja muszę państwu powiedzieć zupełnie uczciwie.